Dzień dobry, moi drodzy, witam Was, kochani, serdecznie w niedzielę. Kochani, piękną, słoneczną niedzielę. Naprawdę pogoda ostatnio jest fantastyczna. Na przykład wczoraj w sobotę było super, kąpaliśmy się w basenie. W piątek tak samo. Także, moi drodzy, od piątku już jest naprawdę świetna pogoda. Jest upalnie, także powiem Wam, no super. Ja, jak widzicie, już jestem, kochani, w mojej pięknej sukience, w tej lawendowej łączce. Jadę właśnie teraz, muszę podjechać do sklepu. Zapomniałam ostatnio właśnie w Biedronce kupić sobie soku malinowego do herbaty, no i wody żywiec tej jabłkowej. No i jeszcze sobie podjadę, moi drodzy, na cmentarz. No i później, moi drodzy, będziemy po południu robić, kochani, w końcu ziemniaki pieczone, garnek na ogniu, moi drodzy, z ziemniakami. Powiem Wam, że nie wiem, jak dawniej my często to robili, tak teraz powiem Wam, w tym sezonie, sezon się praktycznie za niedługo będzie kończyć, a my dopiero będziemy robić ziemniaki pieczone. Także widzicie, po południu takie, moi drodzy, plany. Przyjadą znajomi, rodzinka i będziemy robić garnek, duży garnek ziemniaków pieczonych. Także, moi drodzy, nic mi nie pozostało, tylko zaprosić Was, kochani, na kolejnego vloga. Moi drodzy, ten vlog pewnie będzie łączony. Dzisiaj go zaczynam w niedzielę, jutro, poniedziałek pewnie go zakończę. Także więc, moi drodzy, kolejny vlog. No to tak jak mówiłam, moi drodzy, lecimy, kochani, z kolejnym vlogiem. Miałam dzisiaj, kochani, w niedzielę nie nagrywać, ale stwierdziłam, że zacznę tego vloga właśnie dzisiaj. Także więc ja teraz idę, uciekam, zmykam, jadę, buty ubieram i odzywam się, kochani, do Was później. No i pogoda, moi drodzy, jest naprawdę super. Słoneczko, kochani, świeci, więc później może będziemy się opalać, bo po południu, tak jak mówiłam, będziemy robić pieczone. Zobaczcie, tutaj Wam pokażę właśnie, jak przebarwiają się już te moje hortensje. Te już są bardziej różowe, zobaczcie. No, to tak jak mówię, później będziemy się opalać otóż właśnie w tym basenie, bo mamy wodę, kochani, wymienioną. Już my wczoraj się kąpali, także trzeba jeszcze, moi drodzy, <laughs> korzystać. Ja, kochani, już jestem w domu, przyjechałam, powiem Wam, ale palnik tak grzeje, a powiem Wam, na cmentarzu to po prostu nie idzie po prostu wystać, bo tak strasznie gorąco. Ja to się po prostu cała zgrzałam.
Jeszcze w moim samochodzie po prostu bez klimy to masakra w Audi. Dobra, moi drodzy, ja teraz się przebieram. Dzisiaj, kochani, obiadu nie gotuję, bo dlatego, że będziemy robić pieczone, więc nikomu się nie chce na razie jeść. Czekają wszyscy, jak będą ziemniaki. Także więc, kochani, ja się na razie przebieram. Wyskakuję z tej mojej pięknej sukienki. Ubieram strój kąpielowy i lecimy, kochani, do basenu. Korzystać jak najwięcej po prostu z tej pogody, z basenu, żeby tak, wiecie, wykorzystać go konkretnie. A my już, moi drodzy, jesteśmy w basenie. Ale przyjemnie, jak tak gorąco wejść do takiej wody. No powiem Wam, super. Bardzo fajnie. Przyjemnie. Powiem Wam, że no super, fajnie, bardzo przyjemnie. Więc korzystamy już niedziela. Teraz z basenu, później ziemniaki pieczone, więc i goście będą, posiedzimy. No super. Cieszę się, że jest w końcu taka, moi drodzy, pogoda, bo już ostatnio jak padało, to wszyscy mieliście tak samo dość jak ja tej pogody. A teraz no super. Uwielbiam ten czas. I sama przyjemność, moi drodzy. Możecie pisać pod filmem, dajcie znać, jak wy lubicie spędzać czas, niedzielę, co wy robicie, jak jest taka piękna pogoda, czy gdzieś się wybieracie, gdzieś jeździcie, czy po prostu spędzacie ten czas w domu, na kocyku, w basenie. My dzisiaj, tak jak mówię, jesteśmy w domu, bo robimy pieczone. No i czasem powiem Wam, że jak jest taka pogoda, no to jedziemy gdzieś na wycieczkę. No ale dzisiaj inne plany gości będziemy mieć, więc nigdzie się dzisiaj nie wybieramy. Ale może, kto wie, na kolejną, może niedzielę, jak będzie ciepło, to może na jakąś wycieczkę się wybierzemy. No nie wiem, zobaczymy. No i moi drodzy, idziemy robić te pieczone. Moja stylizacja <laughs> na pieczone to, moi drodzy, spodenki ubrałam właśnie te z Shein i ubrałam sobie taką bluzeczkę, taką z Sinsaya, taką, wiecie, na wygodnie, nie sukienka, bo trzeba to wszystko, wiecie, przygotować, palenisko i tak dalej, więc w spodenkach. I tak, moi drodzy, ziemniaczki, jak widzicie, pieką się, na pewno będą bardzo smaczne, także więc czekamy. Idę właśnie teraz po talerze, po widelce, bo za niedługo będą gotowe, bo już po prostu czuć, pachnie pięknie ziemniakami. No i moi drodzy, ziemniaczki wyszły takie rewelacyjne. Wszystkim, kochani, smakowały naprawdę przepyszne.
Pogoda do tego, wszystko się udało, posiedzieliśmy na polu pod parasolem. No, powiem Wam, super było. No, także powiem Wam, goście już pojechali, no bo wiecie, też byli z małym dzieckiem, także więc kompanie i tak dalej. No, a my teraz idziemy jeszcze, moi drodzy, trochę, już jest i tak wieczór, ale idziemy jeszcze pokorzystać z basenu, bo świeci akurat słońce. To jeszcze skorzystamy trochę z basenu, ale ziemniaki naprawdę były rewelacja. Także więc, moi drodzy, będziemy musieli jeszcze na pewno jeszcze raz to powtórzyć, bo naprawdę świetne i tak jak mówię, wszystkim smakowały. A jeszcze pogoda, moi drodzy, do tego jak jest, to się fajnie po prostu siedziało. Ja jestem teraz właśnie w łazience, idę sobie troszeczkę, właśnie tutaj mam pomadkę, bo troszkę mi usta wyschły, wiecie, jak się je wszystko, to nawet teraz sobie tutaj widzę, więc pomalowałam sobie troszkę tą właśnie jeżynową, super świetna ona jest, powiem Wam, nigdzie nie mogę jej dostać w żadnym teraz Rossmannie, nie wiem, tak się wysprzedały. Jutro jest, kochani, poniedziałek, właśnie muszę też jechać w jedno miejsce i podskoczę do innego Rossmanna. Mam nadzieję, że chociaż jakąś kupię, albo taką, albo po prostu inną, ale w każdym bądź razie, żeby była z Isany. Dobra, kochani, ja idę dalej, się przebieram i idziemy z Damiankiem do basenu, idziemy się jeszcze pokąpać, skorzystać, bo jest naprawdę, powiem Wam, mega ciepło, jest tak gorąco, że idziemy się odświeżyć teraz, kochani, po ziemniakach pieczonych, po imprezie do basenu. Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Witam się z Wami, kochani, już w poniedziałek. Dzisiaj mamy poniedziałek przepiękny, słoneczny, upalny. Wczoraj właśnie zakończyłam vloga, bo tak jak mówiłam Wam, będzie łączony z dzisiejszym dniem. Tak więc, kochani, jestem teraz w poniedziałek. Ja właśnie teraz przyszłam do łazienki, muszę się uczesać, właśnie mam tutaj na ręce frotkę założoną. Muszę spiąć moje włosy, bo na razie to mam tak tutaj, wiecie, taką klamryką, byle jak spięte, także więc muszę się uczesać. Jedziemy z Kamilą, z Damianem jedziemy odebrać książki, odkupić od Kamili koleżanki, więc czeka nas właśnie wycieczka do miasta, ale też bym chciała właśnie wstąpić do Action, zobaczyć, co tam mają ciekawego, jakieś bloki, coś do szkoły, papier kolorowy, takie różne rzeczy. Także zobaczymy, co mają ciekawego, a dawno my w Action nie byli, więc mamy niedaleko, blisko. Także więc, kochani, zapraszam Was na kolejny dzień ze mną. A na sobie, moi drodzy, mam sukienkę, tą przepiękną malinową taką z Sinsay. Ja powiem Wam, że jest tak upalnie, że naprawdę sukienka na dzisiaj Super właśnie, bo nie będzie bardzo, wiecie, gorąco niż w spodenkach. Ona jest taka fajna, jak widzieliście, z koła. Dość sporo jest tu, moi drodzy, materiału, także więc ta sukienka z Sinsaya jest naprawdę świetna. I tak jak mówię, spinam właśnie teraz włosy, bo w sumie fajnie by wyglądało właśnie z rozpuszczonymi włosami. Do tego właśnie tutaj też kolorku, no ale niestety powiem Wam, że jest tak gorąco, że rozpuszczone włosy dzisiaj raczej nie. Także więc ja spinam teraz włosy, uczeszę się, no i jedziemy. I moi drodzy, jesteśmy właśnie już tutaj właśnie pod Action. Tutaj mamy też Rossmanna, Kika, Carrefoura, Sinsay oczywiście i tak dalej, ale my idziemy dzisiaj do Action. Lecimy, moi drodzy, teraz właśnie idziemy do tego Action, bo tyle co my przyjechali. Powiem Wam, ale gorąco. Byłam jeszcze, moi drodzy, w Pepco, kupiłam sobie te welurowe wieszaki. Jedno opakowanie, czyli tam są 3 sztuki tych wieszaków i powiem Wam, że tak strasznie gorąco, że naprawdę gdziekolwiek jadąc, czy robiąc zakupy, no powiem Wam, ten skwar naprawdę jest dokuczliwy. Jedynie jak, wiecie, można korzystać z basenu, to jest naprawdę świetna pogoda, ale teraz to jest gorąco, ale damy radę, lecimy do Action. Jesteśmy właśnie, powiem Wam, w Sinsayu, przyszliśmy sobie zobaczyć, co to jest ciekawego. Nie wiem, ale jakieś takie spodnie, dżinsy. Zobaczcie, takie, nie wiem, zupełnie nie mój styl, no ale takie są sukienki, zobaczcie, 59 zł, czarna, taka.
Almost instantaneous.
The speed changes.
Almost instantaneous.
I moi drodzy, my już jesteśmy w domu. Wróciliśmy z tych zakupów. Powiem Wam, ale gorąco, naprawdę mega gorąco, ale powiem Wam, daliśmy po prostu radę. Moi drodzy, ja Wam tutaj pokażę taki mały haul zakupowy. Jak widzieliście, byliśmy jeszcze w Sinsayu. W Sinsayu, moi drodzy, kupiłam tylko jedną rzecz. Nagrałam Wam tam trochę, co teraz mają właśnie w Sinsayu. Także więc taki, moi drodzy, taki mały przegląd Sinsaya. A ja w Sinsayu kupiłam sobie tylko kolczyki za 10 zł. Zobaczcie, takie piękne kółeczka z takimi różowymi tutaj takimi koralikami, takimi kamyczkami, bym powiedziała. Zobaczcie, tak to wygląda. Nie wiem, czy to widać, ale chyba widać. Także więc, moi drodzy, takie kolczyki, kochani, za 10 zł, takie kółeczka. I to by było tylko tyle w Sinsayu. Resztę by tak sobie pochodzili, poprzeglądaliśmy, co mają, ale w sumie no nic takiego konkretnego w wyprzedaży, tam stroi kąpielowych tak samo mają. No, także więc trochę tutaj my nagrały, co jest po prostu w Sinsayu. I powiem Wam, byliśmy w Rossmannie. W Rossmannie, zobaczcie, moi drodzy, jest promocja 10,99 na te tusze z Eveline. I właśnie my zakupiły dwa takie. Kamila ma różowy, ja mam ten z tym zielonym. 10,99, moi drodzy, w Rossmannie za tusze z Eveline'a. One są naprawdę świetne. Ja kupiłam sobie na zapas, chociaż ostatnio już sobie świeże otworzyłam, ale jak za taką cenę to wzięłam. No i jeszcze eyeliner do kreseczek z Lovi. On też był w cenie promocyjnej, nie wiem, 7 coś albo 8 z czymś. Taki eyeliner do kreseczek. No i z Rossmanna, moi drodzy, by było tyle. Patrzyłam właśnie tam na masełka, ale niestety nie ma. Ktoś mi właśnie napisał, że nie wiem, chyba w Hebe chyba. Z tej sielanki też jest chyba jakaś kolekcja do włosów, nie wiem, szampon chyba, nie wiem, czy może odżywki. No, w Rossmannie jeszcze tego nie ma, także miejmy nadzieję, że też w Rossmannie będzie. Powiem Wam w ogóle, że dobrze dzisiaj ubrałam tą sukienkę, bo naprawdę fajnie w tej sukience na taki upał. Tutaj widzicie, ona też spory, ma też dekolt na ramionczkach jest, ale naprawdę w niej wygodnie na taki upał. Dobra, moi drodzy, przejdźmy, bo będzie taki haul zakupowy mieszany. Tak jak Wam mówiłam, byłam jeszcze w Pepco, ale w Pepco właśnie wstąpiłam po wieszaki. I zestaw takich trzech wieszaków, moi drodzy, za 5 zł. To są wieszaki welurowe i one są w takim kolorze szarym. Powiem Wam, że ja te wieszaki bardzo lubię, bo dlatego, że sukienki z nich nie spadują, bo one są welurowe i te sukienki, bluzki, wszystko się na tych wieszakach trzyma. No i naprawdę są fajne. Także wieszaki, moi drodzy, za 5 zł z Pepco. No i teraz, moi drodzy, przejdźmy do Action. W Action kupiłam tutaj parę rzeczy z myślą właśnie o szkole. Także więc kubeczek, zobaczcie, taki zamykany. Cen już Wam nie będę mówić, bo nie mam, akurat nie wzięłam sobie tutaj rachunku, ale nie wiem, chyba niecałe 3 zł chyba ten kubek do malowania na pędzle, na wodę właśnie. Taki kubeczek i zobaczcie, on dodatkowo jest tu po prostu zamykany. Także można sobie później zamknąć, wodę się naleje i się nie wyleje, przynajmniej jest zamknięty, pędzle później się wkłada. No fajne, kupiłam Damianowi właśnie taki kubek. Kupiłam mu też zestaw pędzli do malowania. Takie pędzelki tu są grube, cienkie, także więc taki zestaw 3 zł chyba z czymś to było. No i tutaj, moi drodzy, jeszcze Wam pokażę zeszyt. Kamila sobie wybrała taki zeszyt, bo w sumie z zeszytów nic takiego ciekawego nawet nie ma w Action. Ten rok, powiem Wam, słabo, naprawdę słabo. Taki zeszyt, powiem Wam, w kratkę. On ma te kółka właśnie tutaj, takie Kamili zależało, że po prostu go możecie sobie przełożyć tak i tak można sobie pisać. Także więc taki zeszyt z taką przeźroczystą właśnie tutaj okładką, w takim delikatnym, pudrowym różu. Zeszyt. Potem co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj mamy, moi drodzy, papier kolorowy. To też właśnie Damianowi potrzebowałam taki papier kolorowy do szkoły, więc papier jest. Tutaj jest jeszcze jeden zeszyt, sobie Kamila wybrała. Zeszyt w kratkę i on taki piękny kolor fuksjowy ma. To też jest przeźroczysta taka właśnie fajna okładka. Zobaczcie, fajnie to wygląda. Zeszyt jest oczywiście, ups, w kratkę. Także fajny taki zeszycik. To są te większe właśnie zeszyty. Tutaj, moi drodzy, mamy jeszcze jeden zeszyt. Ten jest taki fajny, bo on jest taki holograficzny. Tu są właśnie liście kwiatka, takiego słynnego kwiatka. Zobaczcie. I on tak fajnie się akurat mieni. No, taki holograficzny. I on jest w linie. Także taki zeszyt kolejny. No i moi drodzy, ostatni zeszyt to też w kratkę. Tym razem niebieski i on też jest tutaj taki przeźroczysty, nie trzeba go po prostu oprawiać tak jak tamten. No powiem Wam, że naprawdę bardzo fajne te zeszyty. Kamila już w tamtym roku my kupywały, one są fajne, sprawdzają się, są super. I moi drodzy, ostatnie dwie rzeczy z Action, tak jak mówię, to były zakupy z Action. Te zeszyty z Action, zobaczcie, taki piękny tutaj szklany, on jest zawinięty w folii, więc nie słychać. Szklany taki, wzięłam to na waciki na przykład do łazienki, bo tam miałam jeden taki pudrowy róż, ale ubiło mi się to tutaj, bo mi spadła pokrywka. To jest akurat wszystko zaklejone, ale to się otwiera, więc coś takiego szklanego do łazienki.
Na waciki albo po prostu na te patyczki, także może być albo na to, albo na to, takie. I to kosztowało chyba w cenie 6 zł z groszami, bo już nie pamiętam dokładnie, ile groszy tam, ale wiem, że 6 zł z czymś. No i ostatnia rzecz, moi drodzy, to też jest takie jak to, tylko takie większe. Także więc, moi drodzy, coś takiego jest. Muszę przerwać, moi drodzy, bo właśnie mąż do mnie w tej chwili dzwoni. I już jestem, moi drodzy, właśnie mąż w tej chwili do mnie dzwonił, bo właśnie wraca z pracy trochę wcześniej. Wiecie, jutro jest święto, tak więc no, a już jest godzina zresztą i tak 16, no to najwyższa pora, żeby przyjechali do domu na obiad. <laughs> Dobra, moi drodzy, kończę już właśnie teraz nagrywanie. Chciałam Wam jeszcze raz to pokazać, że jeden taki większy kupiłam, drugi mniejszy. Z takich właśnie mam tutaj u siebie na toaletce jedno takie, tylko o połowę mniejsze na waciki. Kamila też ma u siebie na toaletce takie, a to kupiłam właśnie do łazienki i tu też możemy dać sobie waciki czy coś innego, co kto będzie chciał. I to było w cenie, to większe, w cenie 9 zł z groszami, niecałe 10 zł. Także powiem Wam, no jak za takie coś to wcale nie jest drogie, a jest takie spore, jest troszkę większe, a to jest mniejsze. Powiem Wam, miałam wziąć dwa takie, ale znowu to mi się spodobało i mówię, nie wiem, może wezmę jedno większe, drugie mniejsze i tak fajnie będzie koło siebie stało, niż dwa takie same. No nie wiem. Zastanawiam się, najwyżej jak kiedyś pojadę, to jeszcze dokupię sobie jeszcze jedno takie, ale naprawdę powiem Wam, fajne, to nawet może posłużyć za cukierniczkę, też bym powiedziała, też fajnie wygląda. No, ale takie coś właśnie mam do łazienki, moi drodzy. No, także więc, moi drodzy, z zakupów by było na tyle. Taki Wam zrobiłam haul zakupowy, to co kupiłam. W torbie już, moi drodzy, nic nie ma, tu były zeszyty. Z każdego sklepu powiem Wam, że po trochu. Także z Action, z Pepco wieszaki, z Sinsaya, tak jak mówię, moi drodzy, kolczyki, ale powiem Wam, że naprawdę mi się spodobały. 10 zł za takie kolczyki z takimi kamyczkami, no to naprawdę coś fajnego. Zobaczcie, nie wiem, pokażę Wam jeszcze raz, może tak bardziej widać, o. Także takie, moi drodzy, kolczyki są z Sinsaya. Także, moi drodzy, ja już będę kończyć, uciekam, kończę tego vloga, mąż właśnie jedzie z pracy, ja idę już mu przygrzać po prostu obiad. I będę, kochani, kończyć tego vloga, żeby po prostu nie był za długi. On jest łączony z wczorajszym dniem, czyli z niedzielą. Także więc, kochani, ja Was serdecznie pozdrawiam. Życzę Wam miłego jutro wtorku, bo jutro jest święto. Dzień, kochani, wolny od pracy. Czy będę jutro nagrywać? Nie wiem, zastanowię się.
Czy gdzieś pojedziemy, czy nie. Czas pokaże. Także, moi drodzy, więc jak Wam się też spodobał taki film po prostu łączony z wczorajszym dniem. Wczoraj my robili ziemniaki pieczone, powiem Wam, przesmaczne te ziemniaki, naprawdę świetne, pogoda się udała, super. Także wiem, jak się, moi drodzy, Wam podoba taki film, to dajcie kciuka w górę. Pamiętajcie też, kochani, o subskrypcji kanału, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, a ogląda mój kanał. Także, moi drodzy, komentarz widziany mile pod filmem, serduszko, buziaczek, cokolwiek. No i widzimy się już w kolejnym vlogu. Niebawem. Do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!